Dobrze, dzień dobry Państwu. <clears throat> Wybiła godzina 10, czyli zaczniemy szkolenie z opłat w pasie drogowym. Ja się nazywam Paweł Makowski, będę miał przyjemność prowadzić dla Państwa to szkolenie. Ja pracuję na co dzień w Zarządzie Dróg i Transportu w Łodzi. Jestem naczelnikiem wydziału, który się zajmuje między innymi zajęciem pasa drogowego, wydawaniem decyzji, wymierzaniem kar i tak dalej. Potem jest etap prowadzenia postępowania, czyli gromadzenia materiałów dowodowych, map, ewentualnych zeznań świadków, wszystego, co jest potrzebne do napisania decyzji. Potem należy zawiadomić stronę o zgromadzonym materiale dowodowym i dopiero później wydać decyzję wymierzającą opłatę karną lub oczywiście umarzającą postępowanie, jeżeli stwierdzono, że faktycznie jest ono bezprzedmiotowe. Czyli po wydanej decyzji oczywiście strona może się od niej odwołać do samorządowego kolegium odwoławczego czy do innego organu, w zależności od tego, kto wydał taką decyzję. No warto w takich decyzjach też opisywać bardzo szczegółowo artykuł 189 f KPA, czyli możliwość odstąpienia od wymierzenia kary, jeżeli są spełnione przesłanki wskazane w tym artykule. Jeżeli chodzi o SKO w Łodzi, bardzo szczegółowo zawsze wymagają opisania, dlaczego nie odstępujemy od kary. Także to też warto o tym pamiętać, żeby nie traktować tych przepisów jakoś tam wybiórczo czy po macoszemu. Jak najbardziej trzeba taką możliwość odstąpienia od kary rozpatrzeć.